Ja mam poduszkę.
No dobra, weź ją potrząśnij lekko. Coś w sumie. No dobra, nie, no nie dało dźwięku, to dobrze, bo jakby dało, no to wiesz.
No już. <laughs> No.
A zrzuć to na biurko lekko, tak z 10 centymetrów wysokości. Ej, no, to może być, może być. Czekaj, co jeszcze? Weź to na to nadmuchaj. Mocniej! Ej, dobra. Jest metka no jak jest to poduszka, to pewnie jest metka, nie? W ilu stopniach można to prać?
No jakaś metka jest.
W ilu stopniach się pierze?
W 30.
A nie w 40 minut się poduszki, albo powłoczki, przynajmniej pierze.
Piszę 30.
A na pewno?
Na pewno.
No dobra, weź klepnij tak, wiesz, tak.
Ale w nią, nie w metkę.
Klepnij. No w poduszkę, no tak, no w poduszkę, no klep.
No.
Jeszcze. Dobra, nie, no to jest taki dźwięk pusty, znaczy taki, wiesz, taki puchowy jest, no.
No.
Nie, to jest poduszka na pewno, chyba, tak, tak. I musi być.
Jesteś pewny?
Tak. Ej, a weź dmuchnij <laughs> w róg <laughs> poduszki. Oj, to jest poduszka.
Wróg?
No tak, no ma róg chyba, nie?
No ma.
A mocniej. Ej, no to tak jakby to był róg poduszki zabrzmiało.
<laughs>
<laughs> Nie wiem. Czekaj. Co jeszcze? Masz metkę? Masz. O, ja mam pomysł. Weź tą metkę, dwa palce i weź tak zrób taki, wiesz, takie coś.
No wiem, wiem.
Nie? I zrób tak, o metkę.
No.
No jest, to jest metka, to jest metka. To jest metka, a nie już. Weź pazurami pojedź po niej. Ej, mocniej, po całej długości poduszki. Ej, nie, to nie, ej, nie, to, ej, nie! To nie jest to? Tak poduszka, powłoczka to nie jest.
Jest!
No, kurde, jakiś sweter.
A co to ma być niby?
To musi być sweter, bo...
Jaki sweter?
No nie wiem, no ale tak bezimiennie to przejechało, bo to powinno się ślizgać. Wiesz, taki dźwięk wydawać po pazurach, jak jedziesz po powłoczce, po poduszce.
No gdzie, no słuchaj, nie przesłuchałeś się.
No, no, no. Nie, no nie, nie, ja już mam werdykt. To kłamstwo, to nie jest poduszka, kropka.
Ja mam teraz połamane paznokcie po hybrydzie. Mówiłam ci, że mam słabe, ja nie mam czym szurać.
No i co mnie to obchodzi? Nie, to nie jest poduszka, kropka.
No nie słyszysz?
To nie jest poduszka.
A co?
No nie wiem, ale fałsz to jest.
No co to niby jest, jak nie poduszka?
Jakiś sweter pewnie albo coś.
No słuchaj.
No nie wiem, no. Nie, to nie jest poduszka, nie. Kropka.
Na pewno?
Na pewno.
Chcesz zobaczyć?
O, tak, no otwieram oczy już.
Uwaga.
Koc. No. Ej, dobre. No mówię, to jest takie swetrowate. No to jest taki sweter. To jest sweter tylko w kształcie koca.